Przyjaciele, witajcie wszyscy. Dla tych, którzy są na naszym kanale po raz pierwszy, przedstawię się. Nazywam się Roman Iwaszyszyn. Obecnie znajdujecie się na naszym kanale, na którym dzielimy się doświadczeniem, wiedzą i umiejętnościami, które pomogły nam wygrać Mistrzostwa Świata w wędkarstwie karpiowym.
Trzykrotny.
I bardzo mocno liczę na to, że te wiedza i umiejętności pomogą również Wam, zarówno podczas zwykłych wędkowań, jak i na zawodach. W czasie istnienia naszego kanału zebrało się bardzo wiele pytań. Szczerze, przepraszam za to, że po prostu nie jestem w stanie odpowiadać na wszystkie te pytania bezpośrednio na kanale YouTube, ponieważ musiałbym siedzieć z telefonem lub przy komputerze od rana do wieczora. Jak rozumiecie, to niemożliwe i nierealne, ale jeśli jesteście zainteresowani, trzeba jakoś odpowiadać. W najbliższej serii wideo wybrałem najciekawsze, moim zdaniem, najbardziej ogólne i najważniejsze pytania i spróbujemy na nie odpowiedzieć. Od razu mówię jedną rzecz. Nie namawiam nikogo w żadnym wypadku, aby nam wierzył i robił tak, jak mówimy. To znaczy, zrozumcie, dzielimy się tym, co robimy. I to przynosi nam rezultaty. Możecie to zaakceptować lub nie. Możecie to wykorzystać lub nie. Pytanie zadał Mikołaj z miasta P M i brzmi ono dosłownie tak. Czy zgadzacie się z tym, że w carpfishingu miejsce połowu T T jest najważniejsze i najistotniejsze? Pytanie jest bardzo dyskusyjne. To pytanie wywołało wiele dyskusji na Viberze i Facebooku, dlatego postanowiłem odpowiedzieć na nie bardziej szczegółowo tutaj na kanale YouTube. Zróbmy tak, najpierw odpowiem, a potem wyjaśnię, dlaczego tak myślę. Nie uważam, że miejsce połowu w carpfishingu jest najważniejsze i naj, najistotniejsze. Co więcej, uważam takie stwierdzenie za rażący błąd, który bardzo często prowadzi zespoły do porażki. Zamiast wyprowadzić je na podium, zamiast zdobyć puchary i medale, prowadzi do całkowitej klęski, a zespół kończy gdzieś z tyłu wśród outsiderów przez całe zawody, a potem no, e, jest zmuszony gratulować tym, którzy są na pierwszym miejscu i odpowiednio przygotowuje się do następnych zawodów. No cóż, teraz przejdźmy do rzeczy. Dlaczego tak myślę, dlaczego tak uważam? Na początek zróbmy tak, jeśli mówimy o punkcie połowu, wyjaśnijmy, czym właściwie jest ten punkt połowu. Jeśli to jest punkt, logiczne jest, że powinien mieć jakieś wymiary. Odbywa się to każdej wiosny na Krzyczewiczach. Turniej Wołyńska Katapulta. Na dziewięćdziesięciu metrach mamy trzymetrowy okrąg. dziewięćdziesiąt metrów. Ostatnie dwa lata zawody odbywały się bez wiatru, w taką bezwietrzną pogodę, czyli w zasadzie idealne warunki do precyzyjnego rzutu. Tak więc do tego okręgu na dziewięćdziesiąt metrów najlepszy wynik z pięciu prób trafienia wynosił cztery. Główna masa sportowców, a uczestniczyli sportowcy, do tego trzymetrowego okręgu na odległości dziewięćdziesięciu metrów trafiła jeden, dwa razy. To jest dziewięćdziesiąt metrów.
Jeśli ktoś mówi, że potrafi łowić precyzyjnie na dużych odległościach, że na przykład na odległości sto pięćdziesiąt metrów może trafić metr w metr, ludzie, to wszystko bzdury. Nie, no w każdym razie takich sportowców nie widziałem. Może gdzieś są, ale ich nie widziałem, ich nie znam. Czyli o precyzji można mówić tylko, jeśli łowimy niedaleko. Jeśli łowimy na sto czterdzieści metrów, w ogóle nie ma sensu mówić o jakimś precyzyjnym karmieniu, precyzyjnym łowieniu. To niemożliwe, to nierealne. I tę właśnie punktową metodę łowienia większość, tak, co tam większość, dziewięćdziesiąt pięć procent drużyn na zawodach stosuje. Dokładnie tak samo sygnał startu zabrzmiał. Wyciągamy marker, wyciągamy notatnik karpiarza, gdzie wszystko jest ładnie rozrysowane, wrzucamy marker i zaczynamy szukać krawędzi, spadków. Przejście z twardego na muł, przejście z mułu na twarde, twarde. Rysujemy twarde obszary, muł głęboki, muł płytki, muł śmierdzący, nieśmierdzący. Wszystko to wąchamy. Po co? Po to, aby określić naszym zdaniem perspektywiczne miejsca, które potem zanęcimy i tam będziemy łowić ryby. Ale najpierw trzeba zadać sobie pytanie, w tych warunkach łowienia na tym zbiorniku, przy tym nacisku, czy ryba przyjdzie żerować w te punkty? Na początek trzeba zadać sobie pytanie, czy ta punktowa taktyka jest potrzebna na tym zbiorniku, czy nie. I dopiero po tym podjąć decyzję o poszukiwaniu tych punktów. Czyli płynnie przeszliśmy do taktyki, czyli jeśli szukamy punktów odpowiednio, będziemy mieć taktykę punktowego łowienia. Czy potrzebujemy taktyki punktowego łowienia? Jakie w ogóle są taktyki? Cóż, nie będę opowiadać o wszystkich. Na przykład zazwyczaj większość wędkarzy na zawodach jak łowią, yy, wybierają to, yy, odległy punkt, wybierają bliski punkt, karmią, odległy punkt, karmią, bliski punkt dwiema wędkami. Łowią w odległym punkcie, dwiema w bliskim punkcie. Ale są inne taktyki. Są zespoły, które nęcą linię na przykład na sto trzydzieści metrów i za tą linią łowią. Po prostu mają sektor trzydzieści metrów. Ustawiono linię o długości trzydziestu metrów i umieszczono kaczki za tą linią. Są zespoły, które robią jeden punkt na środku, łowią ją ze wszystkich stron. Jest rumuńska taktyka, która działa głównie tylko przy użyciu kobry, tworząc w sektorze siatkę. Jak rozumiecie, jest ona bez odniesień do ukształtowania terenu, bez punktów, bez niczego. Wrzuca platformy do różne miejsca, próbując otoczyć rybę. I wszystkie te taktyki również mają prawo do istnienia i w większości przypadków, nawiasem mówiąc, te taktyki pokonują tę punktową metodę łowienia. Porozmawiajmy teraz, dlaczego właśnie y, ta taktyka punktowego łowienia często jest nieskuteczna. Aby wybrać właściwą taktykę, trzeba wcześniej przed zawodami zebrać informacje o zbiorniku wodnym, Jak to robią niektórzy karpiarze. Dzwonią do osób, które już łowiły na tym zbiorniku i pytają, czym karmić i na co bierze. Jaki pokarm, jakie przynęty. To jest droga donikąd. Aby wybrać właściwą taktykę, trzeba odpowiedzieć sobie na zupełnie inne pytania. Po pierwsze, ile ryb jest w zbiorniku? I to nie tylko karpia i amura, ale w ogóle wszystkich ryb w zbiorniku. Po drugie, jaka jest w tym zbiorniku baza pokarmowa? Po trzecie, jaka będzie temperatura wody? Postarać się przewidzieć, jakie będzie ciśnienie, ponieważ ciśnienie wpływa na aktywność lub brak aktywności ryb. Po piąte, ukształtowanie tego zbiornika, to znaczy dobrze byłoby mieć przynajmniej minimalną mapę tego zbiornika, aby zrozumieć, jaki to jest zbiornik, czy to jest zbiornik typu wyrobiska, czy nie, czy są tam te brzegi, różnice poziomów, czy nie ma tych brzegów i tak dalej, presja. Bardzo ważne jest, ile będzie drużyn i w jakiej odległości będą od siebie stały. A jeszcze jedna istotna rzecz, jedna z najważniejszych prawdopodobnie, czy na tym zbiorniku jest strefa spokoju. Czym jest strefa spokoju? No, prawdopodobnie większość wie, no, ale mimo to wyjaśnię. To znaczy, jeśli z jednej strony drużyny stoją w odległości trzydzieści metrów od siebie, a z drugiej strony również stoją drużyny, a zbiornik ma szerokość pięćset metrów, jedna drużyna rzuca powiedzmy sto pięćdziesiąt z jednej strony, z drugiej strony również sto pięćdziesiąt, czyli to jest trzysta, pięćset minus trzysta, dwieście metry po środku to strefa spokoju lub zbiornik. W naszych warunkach nie mamy pięćset, a trzysta metrów i nie ma tej strefy spokoju, co jest również bardzo ważne i mocno wpływa na wybór taktyki. A teraz, drodzy przyjaciele, na przykładach każdego konkretnego zbiornika spróbuję Wam opowiedzieć, jak wybieramy tę samą taktykę. Zaczniemy oczywiście od Skrzyczewicza. To mój ulubiony zbiornik, moje dzieło, włożyłem w niego duszę, więc bez niego ani rusz. Zatem według punktów, które wcześniej wymieniliśmy, ilość ryb jest ogromna, dużo karpi, dużo amurów. Oprócz tego jest lin, karaś, węgorz, jest ogromna ilość płoci, czyli ryb w zbiorniku jest bardzo dużo, najróżniejszych. Z tego powodu, jak możecie się domyślić, jest niewielka baza pokarmowa, czyli ryby są generalnie głodne. Ukształtowanie terenu to nie jest zbiornik typu wyrobiskowego, ale to też nie jest boisko piłkarskie, czyli to jest taka miska, która ma tam krawędzie, są tam, tam muszle, czyli teoretycznie coś tam jest, co można szukać markerem i do czego można się przywiązać. No, w naszej jakby punktowej metodzie łowienia, o której dzisiaj mówimy, tak I w zależności od liczby drużyn na zbiorniku trzeba różnie topa dobierać taktykę. Jeśli na całym obwodzie siedzą drużyny, tam trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści drużyn, na zbiorniku znajdują się wzdłuż brzegu w odległości czterdziestu metrów od siebie po wodzie, tak, yy, to jest około trzydziestu metrów. Każda drużyna ma swoją strefę łowienia. Czyli rozumiecie, że około sto dwadzieścia do stu czterdziestu metrów od brzegu będzie taki krąg z zanęty. Po prostu krąg. Pytanie, gdzie e, będzie ryba? Skąd będzie wchodzić na naszą zanętę? Oczywiście, że będzie wchodzić ze strefy bo spokoju. Gdzie mamy strefę spokoju? Mamy ją po środku, czyli mamy długość osiemset pięćdziesiąt metrów, szerokość sześćset pięćdziesiąt metrów. Obejmujemy po sto pięćdziesiąt metrów z każdej strony. Mamy pięćset pięćdziesiąt metrów długości na trzysta pięćdziesiąt metrów szerokości. Oto ta strefa, strefa spokoju. Tam zawsze odpływa ryba. Na początku zawodów to jest wyraźnie widoczne, oto siedzą wędkarze. Na początku zawodów nikt nic nie łowi, wszyscy widzą tę rybę tam daleko i nie mogą do niej dorzucić. Czy w takich warunkach będzie skuteczne łowienie na sto do stu dwudziestu metrach? Czy jest sens szukać tych punktów? Czy jest sens w tym punktowym łowieniu, że znaleźliśmy na sto dwudziestu metrach krawędź, zanęciliśmy tam i pięć do dziesięciu metrów, wokół tego punktu umieściliśmy nasz zestaw. Czy można tak próbować łowić? Oczywiście można. Czy będzie to zwycięska taktyka? To zdecydowanie nie. Będzie zwycięską taktyką to po prostu stracony czas na oznaczanie i w związku z tym brak pełnego rezultatu. W finiszu, jeśli nie mamy trzydzieści pięć, nie czterdzieści drużyn, jeśli na obwodzie siedzi tylko dziesięć drużyn, czy w takim przypadku będzie skuteczna taktyka? To jest twoje punktowe łowienie? Albo tak, albo nie. Od czego to zależy? Od aktywności ryb. Czyli jeśli mamy zimną wodę, jeśli ryby są nieaktywne, jeśli to wczesna wiosna lub późna jesień, mamy mało drużyn na akwenie, wtedy oczywiście ma sens znaleźć tę krawędź, punkt w pewnej odległości i umieścić tam punktową przynętę. Ale mm, jeśli mamy ryby aktywne, jeśli się poruszają, jeśli się żywią, jeśli są głodne, jeśli jedzą, to gdziekolwiek byście nie położyli zanęty, gdziekolwiek byście nie umieścili swojej przynęty, praktycznie wszędzie będziecie mieli te ryby. Musicie tylko zgadnąć tam, skąd będą nadchodzić i umieścić przynętę przed zanętą. Oni wręcz przeciwnie, ponieważ jeśli jest odwrotnie, to oczywiście nic nie złapiecie, nawet przy braku presji. Bardzo często marker jest całkowicie zbędny, a punktowe łowienie to przegrana taktyka.
A teraz, przyjaciele, zadajmy sobie jeszcze jedno pytanie. Czy miejsce łowienia na Koriczewiczach jest na pierwszym miejscu? Odpowiedź chyba jest oczywista i jednoznaczna. Oczywiście, że nie. Ważniejsza jest przynęta, ważniejsza jest taktyka, ważniejsza jest frakcja. Świeżość tej przynęty, jakość tej przynęty, jak ją podajecie, z jaką częstotliwością. To znaczy zasięg zawodników, przygotowanie fizyczne, to wszystko jest znacznie ważniejsze niż miejsce łowienia. To było o Krzyczewiczach. Teraz jedziemy dalej. Porozmawiajmy trochę o tych akwenach, na których odbywały się Mistrzostwa Świata. A więc rok dwa tysiące siedemnasty, akwen Deseda na Węgrzech. Wspaniały akwen, bardzo lubiłem tam łowić. Zarówno na treningach, jak i na samych Mistrzostwach Świata. No, taki przyjemny. Przejdźmy do naszych punktów. Zatem ilość ryb jest średnia. To znaczy nie za dużo, ale ogólnie to, to też nie mało. Baza pokarmowa odpowiednio również średnia. Co to znaczy średnia baza pokarmowa? Baza oznacza, że nawet przy braku wędkarzy, przy braku jakiegoś dodatkowego dokarmiania, ryba i tak czuje się tam świetnie, ma wystarczająco pożywienia, normalnie rośnie i ogólnie wszystko jest w porządku. Zatem ukształtowanie terenu jest bardzo interesujące, nawiasem mówiąc, bardzo ciekawe ukształtowanie terenu zbiornika, to znaczy kiedyś była to rzeka, potem postawiono tamę, powstał taki zbiornik. Oczywiście pozostało koryto. Koryto, ta rzeka w niektórych sektorach ma tam od stu dziesięciu do stu trzydziestu metrów, w niektórych od stu trzydziestu do stu pięćdziesięciu, ale w strefach A i B przebiega w ten sposób. I każdy sportowiec, nawet jeśli zupełnie nie potrafi używać markera, ale takich na Mistrzostwach Świata nie było. Tam wszyscy sportowcy są profesjonalistami, to znaczy, że od pierwszego przeciągnięcia każdy sportowiec od razu znajdzie, to jest koryto, jest wyraźnie, jasno zarysowane. To jest pierwsza cecha zbiornika wodnego, a druga od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu metrów jest taka duża, świetna krawędź. To jest prawdziwe marzenie każdego wędkarza karpiowego. To znaczy, jeśli na zwykłym wędkowaniu znajdziesz tę krawędź, od razu bez zastanowienia rzuciłbyś tam wędkę i prawdopodobnie nawet nie jedną. I to właściwie wszystko. Więcej takich wyraźnych miejsc nie ma. Można powiedzieć, że to są dwa najbardziej obiecujące miejsca. Podczas treningów z tego koryta łowiono ryby. Wspaniale. Początek koryta. Nęcisz w środku lub na końcu koryta. Kładziesz zestawy i doskonale łowisz ryby. Wszystko ci bierze, wszystko jest świetnie, wszystko jest wspaniale. Na bliższej żebrowce było mniej brań, mniej karpi, ale na bliższej brawce bardzo często pojawiał się stadny amur. Co więcej, w ciągu godziny można było złowić pięć siedem sztuk. Kupidyny są takie Od osiem pok do trzynastu kilogramów, czyli w zasadzie pod względem wagi w krótkim czasie można było nieźle połowić amura na tej bliższej brawce, ale to, to było na treningach. A teraz Mistrzostwa e, Świata. Z jednej strony w szalonym nacisku pojawiła się ogromna liczba drużyn. Wszyscy zgodnie zaczęli nęcić, co oczywiście zrobiła ryba. Dokładnie. Odeszła do strefy spokoju. A gdzie jest strefa spokoju? Pod przeciwnym brzegiem. Skąd będzie wchodzić na zanętę? Oczywiście stamtąd. No, nie ma doma innej możliwości, nie ma innego sposobu. Nie może przyjść z innej strony, będzie wchodzić tylko ze strefy spokoju i przy wyborze taktyki. Na Mistrzostwach Świata w dwa tysiące siedemnastym roku rozumieliśmy to i nie jak wszystkie drużyny nęciliśmy na sto trzydzieści metrów, a łowiliśmy na sto pięćdziesiąt, czyli początek i koniec w korycie. Nęciliśmy koniec koryta, a łowiliśmy ryby z mułu. Gdzieś stamtąd daleko. Im dalej spadały nasze przynęty, tym odpowiednio więcej ryb łowiliśmy i im częściej mieliśmy brania. Bliska żebrowka, ta o której mówiłem, marzenie karpiarza, w ogóle nie dawała żadnej ryby. Po lewej nasi sąsiedzi w strefie B, drużyna Węgier, gospodarze zbiornika, którzy doskonale znają Desedu i wiedzą, że właśnie na tym korycie łowiono ryby. I właśnie oni, tak jak opowiadałem, łowili przez dwie doby, karmili umownie na sto trzydzieści, łowili na sto czterdzieści. czterdzieści pięćdziesiąt. Dwie doby, ich wyniki były dość smutne. Zaczęli łowić ryby trzeciego dnia, kiedy wyszli dalej i nawiasem mówiąc zaczęli nam poważnie przeszkadzać, ale dzięki Bogu na wynik to w końcu w żaden sposób nie wpłynęło. A teraz przejdźmy do wyników tego mistrzostw. Pierwsze miejsce indywidualnie dość pewnie zdobyła drużyna Rumunii. Doskonale wiecie, jak łowi drużyna Rumunii. To znaczy jest siatka z rozpuszczalnych kulek proteinowych i zestawy lecą w najróżniejsze miejsca. I do swojego sektora, i do sąsiadów z lewej, to i do sąsiadów z prawej. Tutaj im szerzej, tym lepiej. Nie wszystko było całkiem uczciwe, nie wszystko było całkiem sportowe, ale ostatecznie wygrali te Mistrzostwa Świata. Pierwsze miejsce w klasyfikacji drużynowej zajęli my, reprezentacja Ukrainy, jak łowiliśmy, właśnie wam opowiedziałem. Teraz pytanie, które dotyczy tematu naszego wideo. Czy miejsce łowienia na zbiorniku Deseda jest na pierwszym miejscu? No, oczywiście, że nie. Frakcja, zanęta, taktyka, taty zasięg, fizyczne dane sportowca, stick, przynęta, to wszystko było o wiele ważniejsze niż miejsce łowienia. Tam, gdzie łowiliśmy sto osiemdziesiąt sto siedemdziesiąt metrów, nie, punkt. Po, po prostu łowienie za horyzontem to tylko haczyk, oto za zanętą, oto tam dalej. A więc, przyjaciele, jedziemy dalej. Mistrzostwa Świata dwa tysiące osiemnastego roku. Mistrzostwa Świata, katastrofa. Uważam, że to całkowita porażka F I B, co zrobili na tym akwenie. Mistrzostwa Świata. Pamiętacie ludzi, którzy pływali w sektorach, linę, która była napięta po środku. Nie będziemy się w to zagłębiać. Dzisiaj nie o tym. Przejdźmy do punktów. Ilość ryb jest bardzo mała. Baza pokarmowa odpowiednio ogromna.
Ukształtowanie terenu. Powyżej średniej są doły, zagłębienia, są garby wyjścia, ogromna ilość trawy. Całkowicie brak strefy spokoju, czyli cały akwen jest obławiany przez karpiarzy, nie ma gdzie się schować. Nie ma takiego miejsca, gdzie mogłaby się udać i czuć się tam spokojnie, ponieważ ciągle na głowę spadają zestawy z pomp. Cała reszta... Znudziło mi się, przyjaciele, siedzenie w biurze, więc kontynuujemy z domu. Skończyliśmy na tym, że na akwenie w Serbii, gdzie odbywały się Mistrzostwa Świata w dwa tysiące osiemnastym roku, nie ma strefy spokoju. Cały akwen jest całkowicie obławiany. I w ogóle akwen dla nas był bardzo trudny. Dlaczego? Ponieważ wcześniej nigdy nie braliśmy udziału w zawodach na takim akwenie. Powiem więcej. Po raz pierwszy, kiedy przyjechaliśmy na trening do Serbii, pierwszy trening trwał trzy doby. Przez pierwsze dwie doby nie mogliśmy złowić ani jednej ryby, nie mogliśmy uzyskać ani jednego brania karpia, ani jednego... Musieliśmy zmienić wszystko. Zmieniliśmy haczyki, materiał przyponowy, zestawy, żyłki. W końcu trzeciego dnia udało nam się złowić kilka ryb, z których jedna, nawiasem mówiąc, była dość pokaźnych rozmiarów. Na drugim treningu byliśmy, o ile się nie mylę, pięć dni, było nas sześć osób. Tak więc trening był bardzo udany, sześć osób. W sześć osób złowiliśmy na treningu ponad sto ryb. Nigdy wcześniej o tym nie mówiłem, teraz mówię o tym po raz pierwszy. Powtórzę, myślę, że w Serbii nie będzie już Mistrzostw Świata, więc można o wszystkim mówić otwarcie. Tak więc cechą tego zbiornika była jedna bardzo ważna rzecz. Trzeba było bardzo precyzyjnie umieszczać zestaw i, no i bardzo precyzyjnie to było. Trzeba było umieszczać na wszelkich wzniesieniach. Ryba nie brała w dołku. Ryba nie brała na równym terenie. Dwa miejsca, gdzie ryba brała. Pierwsze to wzniesienia, a drugi jest tuż obok. Tam, gdzie kończy się trawa, czyli zarzucasz wędkę, jeśli na takim właśnie pagórek nie trafiłeś, wędka może stać dwa trzy godziny, a brań nie będzie. Trafiłeś. Po pewnym czasie na pewno będzie branie, będzie stamtąd ryba. A jeśli w twoim sektorze nie ma wzniesień, to jedyny sposób, w jaki możesz złapać karpia na tym zbiorniku, to umieszczenie zestawu tutaj dokładnie. Obok miejsca, gdzie kończy się trawa, położyłeś tam dwa metry, dalej nie bierze, położyłeś bliżej, trafiłeś w trawę. Tyle, ile markerowaliśmy na zbiorniku w Serbii podczas Mistrzostw Świata w dwa tysiące osiemnastym roku. Nigdy wcześniej, nigdzie, na żadnym zbiorniku nie markerowaliśmy. Tutaj zdecydowanie i, i punkt łowienia na tym zbiorniku w tych warunkach był na pierwszym miejscu. sto procent. Wszystko inne było drugorzędne.
Cóż, najbardziej wymownym przykładem tego, czy punkt łowienia jest na pierwszym miejscu, jest to, bez wątpienia, Mistrzostwa Świata w Afryce. Będziemy mówić o strefie C, ponieważ to właśnie w tej strefie byłem. I mogę opowiadać nie z relacji innych ludzi, ale z własnego doświadczenia o swoim osobistym łowieniu. Zatem w strefie C była jedna bardzo silna drużyna, więc ta drużyna na samym początku zawodów, jak to zazwyczaj bywa, jak potrafią, jak ich uczono, wyciągnęła marker i zaczęła tym markerem czegoś szukać. No cóż, oczywiście, jeśli zaczęli czegoś szukać, to naturalnie coś znaleźli, ponieważ dno nie może być całkowicie jednolite, zawsze gdzieś się czymś różni. Znaleźli jakieś punkty, przywiązali się do tych punktów. W końcu, dokładnie nie pamiętam, ile mieli tych punktów, ale minimum trzy. To znaczy, to było gdzieś osiemdziesiąt metrów, gdzieś prawdopodobnie sto dwadzieścia trzydzieści metrów. I w ogóle były boje na nieokreśloną odległość gdzieś za sto pięćdziesiąt metrów. Co to jest zbiornik wodny w Afryce? Ogromny zbiornik, w którym jest ogromna ilość ryb. Nawet ja, no, trudno mi sobie wyobrazić, ile ich tam jest. To znaczy, jest ich po prostu dużo i gdzie zupełnie nie ma bazy pokarmowej, po prostu jej nie ma, to znaczy jest całkowicie nieobecna. No, jak na pustyni jest piasek i nic więcej nie rośnie. Dokładnie tak samo jest w tym zbiorniku wodnym. Jest piasek i nic więcej. Jest mnóstwo głodnych ryb, które są tak głodne, że nawet nie dorastają do przyzwoitych rozmiarów. Bo tam nie ma dużych ryb w tym zbiorniku. Zasadniczo łowisz taką rybę i rozumiesz, że ta ryba ma dziesięć lat. Jak trzeba było łowić w Afryce, wybierasz komfortową odległość. Dlaczego jest to wygodne? Ponieważ po pierwsze jest bardzo dużo ryb, bardzo dużo brań. Na zbyt dużych odległościach żaden sportowiec nie wytrzyma fizycznie. Trzeba było oszczędzać siły fizyczne i to jest bardzo ważne. Po pierwsze, po drugie, łowienie na dużych odległościach nie było możliwe, ponieważ w Afryce bardzo często zaczyna się po prostu huraganowy wiatr. Tak po prostu znikąd jest pogoda, wszystko dobrze, mija pięć minut i wszystko, namioty latają, maty latają, wszystko lata. Czyli rozmowa o tym, że możesz coś daleko zarzucić, po prostu nie ma sensu. Po raz pierwszy w życiu Wasia i ja łowiliśmy ryby na głębokości sto dwadzieścia metrów. Wybierasz, powtórzę, komfortową odległość, nęcisz tę odległość odpowiednią zanętą, odpowiednią frakcją, aby odsiać niepożądane ryby i po prostu łowisz ryby. Trzeba łowić szybko, no łowić w tempie, w sektorze powinna być dobra logistyka i tak dalej. Oto punkt łowienia, jego wartość wynosi zero. Po prostu zero, nie ma go, nie istnieje. Oczywiście ta drużyna, o której mówię, przegrała z sąsiadami po lewej i z sąsiadami po prawej i to z dość dużą różnicą. Chociaż, powtórzę, drużyna jest bardzo silna.
A więc, drodzy przyjaciele, spróbujmy podsumować. Jeśli wybraliście się na ryby na początku marca, temperatura wody wynosi dziesięć do dwunastu stopni, ryb w zbiorniku jest mało. Jesteście sami, nie ma innych wędkarzy. I przy takim ukształtowaniu terenu, oto punkt łowienia sto procent na pierwszym miejscu. Musicie znaleźć to miejsce, gdzie w danym momencie jest ryba, ponieważ w przeciwnym razie, jeśli go nie znajdziecie, w inne miejsce ryba może nigdy nie przyjść, niezależnie od tego, jak i czym ją karmicie i próbujecie złapać. Im wyższa temperatura wody, tym więcej wędkarzy na zbiorniku. Im mniej zbiornik jest ukształtowany, a im więcej ryb w tym zbiorniku, im mniej bazy pokarmowej, znaczenie punktu łowienia maleje. I kiedy przyjeżdżacie na zarybiony, dobrze zarybiony zbiornik, na zawody pod presją, to, to zrozumcie, to już nie jest walka z rybą. To już walka z sąsiadami. Nie musisz przechytrzyć ryby, przede wszystkim musisz pokonać sąsiadów. I w zależności od tego, co robią sąsiedzi, musisz dostosować swoją taktykę i podejmować decyzję bezpośrednio na zbiorniku. Właściwa decyzja. Wtedy będzie wynik. A wszystkie stereotypy, kiedy ktoś znajduje punkt, upiera się i czeka całe zawody, aż przyjdzie tam ryba. Zazwyczaj kończą się tym, że nie może się jej doczekać, a potem na koniec zawodów mówi, że no, miałem pecha. Zły sektor? Do zobaczenia wszystkim.